Witam, szczęść Boże. Nazywam się Piotr Pikuła i jestem katechetą w VII Liceum Ogólnokształcącym imienia Zofii Nałkowskiej w Krakowie. Pozdrawiam serdecznie z pracowni religii naszej szkoły. Siódme Liceum zapewnia swoim uczniom możliwość wszechstronnego rozwoju, między innymi także z zakresu religii. Religia w naszej szkole, zgodnie z polskim prawem oświatowym, organizowana jest na życzenie rodziców uczniów niepełnoletnich, wyrażone w formie pisemnej deklaracji składanej na początku nowego etapu edukacyjnego. W ramach lekcji religii w liceum utrwalamy, pogłębiamy i poszerzamy te prawdy głoszone przez Kościół katolicki, które uczniowie mieli już okazję poznać na etapie szkoły podstawowej. Ewangelia pozostaje niezmienna. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. To, co wynika z Ewangelii, na etapie szkoły średniej staramy się bardziej wnikliwie analizować, lepiej rozumieć i wspólnie poszukiwać odpowiedzi na odwieczne pytania o istnienie Boga, o życie po śmierci, o sens życia. Dodatkowo w ramach Szkolnego Koła Olimpijskiego uczniowie mają możliwość przygotowywania się do konkursów i olimpiad przedmiotowych, między innymi do Olimpiady Teologii Katolickiej, do Olimpiady Franciszkańskiej wiedzy o świętym Maksymilianie Kolbe, czy do ogólnopolskiego konkursu wiedzy biblijnej. Uczniowie naszej szkoły w minionych latach zajmowali najwyższe miejsca na podiach, między innymi w ogólnopolskim konkursie Pomóż ocalić życie bezbronnemu, czy w ogólnopolskim konkursie Polski Samarytanin błogosławiony Jan Beyzym. Jako katecheci organizujemy również konkursy szkolne, jak chociażby konkurs wiedzy o świętym Wincentym a Paulo, czy konkurs Chrzest źródłem Polski organizowany z okazji Święta Chrztu Polski. Poza wymiarem intelektualnym staramy się zadbać o wcielanie wiary w życie i temu między innymi służy szkolne koło Caritas. W ramach działalności tego koła organizujemy doroczne kwesty charytatywne, które pozwalają nam zebrać środki pieniężne dla osób potrzebujących. Uczniowie siódmego liceum mogą także skorzystać z pomocy duszpasterskiej księży pracujących w naszej szkole. Organizujemy także msze święte na rozpoczęcie i zakończenie roku szkolnego. Jest możliwość skorzystania z rekolekcji szkolnych oraz wzięcia udziału w pielgrzymce maturzystów.
To wszystko, o czym powiedziałem, to oczywiście tylko wycinek pracy katechetów naszej szkoły. Więcej możesz zobaczyć sam, jeśli przyjdziesz do siódmego liceum i zaczniesz uczestniczyć w zajęciach z religii. Do zobaczenia.